dwudziestego piątego lipca miejscowy sąd rejonowy ogłosił upadłość dłużnika Huty Liberty Częstochowa.
Jednocześnie sąd oddalił wniosek dłużnika o wstrzymanie rozpoznania tego wniosku do czasu zatwierdzenia układu. Wyznaczył także syndyka w osobie syndyka pana Adriana Dzwonka oraz wezwał wierzycieli do zgłaszania wierzytelności syndykowi.
Postanowienie sądu nie jest prawomocne.
Strony mają prawo wnieść zażalenie do Sądu Okręgowego w Częstochowie, który jest właściwy do rozpoznania tego zażalenia. Sąd Rejonowy w Częstochowie w tym postanowieniu uznał, że zostały spełnione wszystkie przesłanki z artykułu jedenaście prawa upadłościowego do ogłoszenia upadłości.
Hutnicy, którzy cały czas pobierają wynagrodzenie, praktycznie nie pracują od grudnia zeszłego roku. Teraz syndyk musi podjąć jak najszybsze działania.
Sąd miał obowiązek ogłosić upadłość, jeżeli stwierdza, że są spełnione przesłanki z artykułu jedenaście prawa upadłościowego i to, ta upadłość ma z jednej strony zabezpieczyć prawa wierzycieli upadłego, czy w tym przypadku spółki Liberty, ale także zagwarantować oczywiście pracę pracownikom. To jest kwestia, to już jest rola syndyka, który będzie podejmował czynności dalej, co będzie dalej się robić. Przypomnieć należy, że kilka lat temu była już ogłoszona upadłość Huty Częstochowa, wtedy działającej jako I S D Huta Częstochowa. Wtedy to postępowanie upadłościowe zakończyło się tym, że znalazł się nabywca huty i ona przez kilka lat działała. Teraz niestety sytuacja się powtórzyła. Sytuacja jest tego rodzaju, że dłużnik zaprzestał płacić swoje wierzytelności, wymagalne wierzytelności, dlatego sąd musiał ogłosić upadłość. A jakie będą dalsze losy zakładu, to zależy w tym momencie od syndyka i, i tego, co uda mu się z tym zakładem dalej zrobić.